Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z paczką małą, już troszkę rozpakowaną, bo sprawdzałam, czy wszystko jest. Od Kasi z kanału i również ze strony Budżetownia. Taki piękny miś. I słuchajcie, co zamówiłam. Zamówiłam, kochani, sobie gry i zdrapki. Zaczniemy od zdrapki. W sumie nie będę tego rozpakowywać. Mamy zieloną ścianę na łączną kwotę 300 zł. Mamy zdrapki, pola zaklejone. Tu mamy z tyłu status finansowy. I to się mieści w tej kopercie A6. Gra. Gram w zielone ze statusem, opisem roślinności i słuchajcie, nie wiem który, a chyba ten zielony. Tę zieloną kostkę z brązowym misiem weźmiemy sobie do tej gry. Może Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Miś, magnesik i kosteczka. Kolejna gra. O, naklejeczka. Że nie naklejeczka, tylko to jest ten miś bogatek. A to już chyba rozpakuję, bo tu jest chyba czegoś więcej. Tak, kochani, tutaj mamy grę Misia Bogatka, nie, randka z misiem Bogatkiem. I wezmę sobie tą żółtą kostkę i tego misia z kokardką. Do tego jakby miałam mało gier, nie? Ale słuchajcie, tak sobie postanowiłam, że w tych trzech segregatorach, co mam w jednej gry, w drugim mam zdrapki, a w trzecim wyzwania kwotowe, to postanowiłam sobie, że w każdym binderze będę miała po 10 wyzwań. No i dochodzą kolejne gry, także mi się zmieściła 10 wyzwań. I tu mamy grę kolejną, randka z misiem Bogatkiem.
Do tego też sobie wzięłam Miś i Misia Bogatkowie na 300 zł, zdrapka kolejna ze statusem finansowym z tyłu. I Miś Bogatek na 170 zł, również zdrapka ze statusem finansowym z tyłu. Kolejna gra to jest Ninja w galerii. I tu będzie różowa kostka z różowym misiem. I również mamy opis tam z tyłu i tu jest dodatkowo status finansowy. I to jest również do koperty A6, ale sama gra jest do wpięcia. I tu mam trzy koperty do tych moich gier. Tak. Jedna gra z kostką i tym. Druga gra z kostką. I trzecia gra z kostką, dobra. Czyli trzy gry i trzy zdrapki. I śliczne podziękowanie ze spinaczem, serduszkiem. I o, słuchajcie, tu też mamy inwestycja w moje finanse. Tu też możemy sobie to wykorzystać na grę, na przykład rzut kostką i oszczędzać sobie w ten sposób jakąś kwotę. I dostałam gratis wyzwanie 100 kopert. Kasia, dziękuję. Ty chyba czytasz w moich myślach. Cudownie, po prostu cudownie. Jestem zachwycona tym gratisem, tym wyzwaniem. Super. No, koperty mam, co prawda, więc sobie na pewno to wykorzystam i wrzucę sobie do wyzwań kwotowych. Cudownie. Widzicie, Kasia to lubi ten. Kasia lubi zaskakiwać i umie docenić swoich obserwatorów i kupujących, więc Kasiu, dziękuję Ci serdecznie. Jak Wam się podoba moje zamówienie, będziemy grać. Słuchajcie. Tylko muszę zrobić porządek w segregatorach, powymieniać te koperty i zrobić porządki. Reorganizację, powkładać sobie, to już nie będę teraz sobie tę głowę zaprzątać. Zrobię to poza wizją, chyba że chcecie taki filmik z organizacji segregatorów. Może to przy kolejnym filmie, tym już budżetowym, z rozkładania kasy do koperty na kwiecień.
I pierwsze będzie ze zdrapkami, a będę szła zdrapki, nie zdrapki. Dobra, niech będą zdrapki, jak już powiedziałam, to będą zdrapki, gry i wyzwania kwotowe. Albo gry, zdrapki i wyzwania kwotowe. Zależy, co mi się tam chwyci i jaką kwotę będę miała fizycznie do odłożenia. Może wpadną mi jakieś dodatkowe pieniądze, co będą dodatkowe hajsy, bonus, zobaczymy. Też czekam na dodatkowe pieniądze oczywiście z pracy za nadgodziny i słuchajcie, jeszcze rozliczenie z PIT-u, bo jeszcze nam nie przyszło, bo to mąż jakby ogarnia przez swoją księgową i tak. No i będą pieniądze, ale zobaczę, czy je tutaj odłożę, czy po prostu zostawię je na wakacje i nie będę, że tak powiem, rozkładać dodatkowo do segregatorów. Ale to oczywiście u mnie się wszystko szybko zmienia. Zależy, jak mam hajs na koncie albo w kieszeni, jak to się mówi. I wtedy u mnie jest milion pomysłów na minutę, więc naprawdę to oszczędzanie tą metodą, którą robię, czyli metodą kopertową, przez tak naprawdę zabawę, przez jakby integrację mnóstwa kanałów, które się pootwierały na YouTube, bardzo mi pomaga w realizacji swoich celów i wy to widzicie, oglądacie, subskrybujecie, za co bardzo Wam dziękuję. A ja już więcej nie przedłużam. Życzę Wam spokojnej nocy, zależy kiedy to oglądacie, dobrego dnia, tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!